Hej wszystkim, dostałam jakiegoś natchnienia i stwierdziłam, że wyciągnę kamerę, zacznę nagrywać, a może powstanie z tego jakiś luźny vlog. Kto wie. Wróciłam właśnie przed chwileczką z domu. Nie. Wróciłam właśnie z auta. Wróciłam właśnie z pracy, zaparkowałam już, tak jak widzicie, siedzę w aucie, zaraz idziemy do domu. Zanim pójdziemy do domu, stwierdziłam, że pokażę Wam nowe obuwie mojej Zdziśki. Takie czarno-pomarańczowe obuwie miała na lato, a teraz na zimę ma nowe, czarne, nieśmigane, błyszczące obuwie. Teraz możemy wracać do domu. Jest dopiero czternasta czterdzieści, a już jest tak ciemno, że ja powinnam rozłożyć lampy, żeby tutaj w ogóle cokolwiek nagrywać. Wy może jakoś zbytnio teraz tego nie odczuwacie, bo stanęłam specjalnie przy oknie, żeby do tej przemowy było cokolwiek widać. Kupiliśmy teraz w sobotę nową sofę do salonu i zaraz jedziemy ją odebrać. Pokażę Wam teraz przed i później po mini metamorfozie. To jest nasza teraźniejsza sofa. Jest idealna, jest przepiękna, przewygodna, ale troszeczkę za mała i stwierdziliśmy, że chcemy coś większego. Ta powędruje do trzeciego pokoju. Tak prezentuje się to teraz. Szersza perspektywa, kwiatki, sofa, stolik, koce, więcej kwiatów. I tutaj w to samo miejsce przyjdzie po prostu nowa sofa. Tutaj pokażę Wam całą naszą familię naszych roślinek. To jeszcze nie jest rozłożone tak, jak powinno ostatecznie stać. Wszystko jeszcze znajdzie swoje miejsce na dniach, ale tak prezentuje się nasza gromadka. Coraz więcej roślin, podoba nam się to. Chcemy taką dżunglę troszeczkę stworzyć. Tutaj tak samo jest więcej roślin, tutaj kolejne. I tutaj jeszcze kolejne dwie zawisną. Tak samo jeszcze tutaj kolejne rośliny zawitały nad naszym stołem. Nam się coś poprzestawiało w głowach, bo kiedyś większość kwiatów, jakich mieliśmy w domu, to były plastikowe i też nie było ich nie wiadomo jak dużo. Z jeden czy dwa jakieś prawdziwe drzewka. A teraz co chwilę przybywają nowe, prawdziwe roślinki. Cieszę się, że nam się to odmieniło. Te kwiaty dają taki fajny klimat, przyjemnie siedzi się, spędza się czas w tym pomieszczeniu. I dobrze, że mamy do tego rękę, że te kwiaty nie usychają nam po paru tygodniach. Naprawdę kwiaty w domu polecam. Miejsce już przygotowane na nową sofę. Odebraliśmy już busa, przyjechaliśmy właśnie po naszą sofę. Stwierdziliśmy, że sami przetransportujemy sofę do domu, bo nie opłaca nam się brać transportu ze sklepu, bo cena była z kosmosu. Nas by to wyniosło sto osiemdziesiąt euro. Miejsce, gdzie musimy odebrać naszą sofę, jest tylko pięć minut oddalone od naszego mieszkania, a w tej cenie jest tylko dowóz na chodnik, nawet nie do wejścia do klatki, tylko na chodnik. No a tym bardziej nie ma w tej cenie jeszcze w pomocy we wniesieniu do domu. Za te sto osiemdziesiąt euro darujemy sobie to. Stwierdziliśmy, że wynajmiemy sobie busa z ubezpieczeniem, wyniosło nas to niecałe trzydzieści euro. Dużo lepsza opcja jak transport ze sklepu. Daliśmy radę już parę razy się sami przeprowadzić, to tak samo teraz damy radę przewieźć tą jedną sofę do domu. Czekamy, aż znajdą naszą sofę i jedziemy rozkładać wszystko. Jestem już ciekawa, jak to będzie wyglądało. Sofa załadowana, jedziemy do domu.
Ich habe ganze Zeit im Slow-Mo gedreht. Sofa już wyładowana, teraz trzeba przetransportować ją do mieszkania. Misja w połowie zakończona sukcesem, najgorsza część za nami, sofa już jest w domu. Zaraz trzeba będzie ją rozpakować i postawić ją tam, gdzie powinna stać. Kupiliśmy taki proszek do czyszczenia kanapy. Zaraz jak ją rozłożymy, przeczyścimy, żeby korzystać z czystej. Ale najpierw krótka przerwa na przekąskę. Tutaj się robi sofa, a tutaj robi się kolacja. Już jakiś progres powoli widać. Posypka z cukru pudru. Tak prezentuje się już sofa w całości, rozłożona. Jeszcze raz od początku złożyłam zagłówek. Tak prezentuje się już rozłożona sofa. Jest przewygodna, przepiękna i olbrzymia. Tutaj te zagłówki wszystkie można podnieść. Każdy na pewno wie, jak takie zagłówki funkcjonują, ale tak szybko pokażę, że po prostu możemy podnieść je na różną wysokość, jaka nam odpowiada, albo zamknąć. Za chwileczkę pojawią się tam w rogu kwiaty, te, które pokazałam na początku filmiku, tam w trakcie gdzieś. Dodatkowo jeszcze ta sofa jest rozkładana, tutaj ma dwa przyciski, żeby wysunąć i schować część rozkładaną. Z zakupu jesteśmy mega zadowoleni, a co właśnie do tematu zakupy, zobaczcie, co sobie jakiś czas temu zamówiłam. Tamagotchi, powrót do dzieciństwa, ale powiem Wam, że tak naprawdę nie wiem, dlaczego to zamówiłam. W pewnym momencie pojawiła się taka idea w mojej głowie i stwierdziłam, zamawiam. Ale jak ja zobaczyłam ceny, jakie są w internecie za takie jedno pojedyncze tamagotchi, to się złapałam za głowę. Niektóre kosztowały nawet trzydzieści euro albo i więcej, ale nawet te za dziesięć euro uważam, że to jest zbyt dużo za taką małą plastikową zabawkę. Poszukałam głębiej na chińskich stronkach, zamówiłam to razem z przesyłką za cztery euro. Poczekałam troszeczkę dłużej, no ale bardziej się opłaca chwilkę poczekać, a nie przepłacać za, za malutki plastik. I też z jednego względu stwierdziłam, że raczej nie będę przepłacała, bo ja wiedziałam, że raczej długo ta moja przygoda nie potrwa. No i się nie myliłam, moja kaczka, bo wybrałam sobie na pierwszą ofiarę kaczkę, przetrwała trzy dni, już nie żyje. Za jakiś czas może dam sobie jeszcze drugą szansę, ale wątpię. Tak naprawdę mówię, nie wiem, dlaczego ja to kupiłam, bo ja wiedziałam, że to się tak skończy. Już po pierwszych dwóch minutach, jak to odpaliłam, już mnie zaczęła ta kaczka denerwować. Kupiłam, mam. Minimalny powrót do dzieciństwa. Tak naprawdę to już wszystko, co chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Taki luźny vlog bez większego sensu. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się w następnym. Hej!